Bo sądzę, że łatwiej by było panu odpowiedzieć na, na to, dostając arkusz Brystolu i czarną kredę. I na to sakramentalne pytanie, co by pan na tym arkuszu narysował?
No mi się wydaje, że to jest tyle razy, tyle razy odpowiadałem na to pytanie rysunkami, właściwie nieustannie staram się.
Ale dzisiaj.
No nie wiem, na przykład y, y, taki, y, taki rysunek, gdzie ta synek odmawia paciorek i mówi w imię Ojca i Syna. A ojciec mówi i ducha, a on mówi nie wierzę w duchy. To jest, to jest chyba też trochę o tym. No to oczywiście dotyczy jakiegoś tam jednego aspektu.
To co byś na, na tej tablicy narysował?
Nie wiem, naprawdę. Jest na przykład taka, taka mm, zasada wśród rysowników, że nie wolno, to jest straszny wstyd po prostu, jak do jakiegoś tekstu ktoś użyje znaku zapytania. Nie wolno tego robić, strasznie. No ale w takiej sytuacji na przykład, że teraz musiałbym narysować coś, to może właśnie ten haczyk z tą taką kropeczką na dole bym na przykład narysował.
Dlatego go nie robią.
No na przykład narysowałbym swój grób pusty z nagrobkiem, na którym byłoby moje imię, nazwisko, byłaby data urodzenia, byłoby zmarł, puste miejsce. Taki rysunek kiedyś opublikowałem. No to jest, no to jest coś takiego mniej więcej, taki rodzaj zadumy nad, nad Albo na przykład takie pytanie, w jaki dzień tygodnia chciałbyś umrzeć? Bo każdy umrze w jakiś dzień tygodnia, będzie jakiś dzień tygodnia. Możesz sobie wybrać ten dzień tygodnia. Ktoś mi zadał takie pytanie kiedyś. A ja mówię, ja się pytam, a jaki dziś jest dzień? Wtorek. To w poniedziałek. Najodleglejszy termin.
Albo żeby żyć.
No chodzi o to, że poniedziałek, poniedziałek jest najdalej od wtorku ze wszystkich dni tygodnia. Jaki dzisiaj jest dzień?
Środa.
Środa. To we wtorek.
Może być środa rano.
No tam nie było o porze dnia, więc jakby, no, jakby pora dnia, to oczywiście środa rano byłaby lepsza, nawet środa wczesne popołudnie.
Zanim pociąg się rozpadnie, prawda? Jak będziemy wracali do Warszawy. Jest takie ryzyko. Jest takie ryzyko. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby się włączyć? Proszę bardzo.
Może ja trochę pytanie nie, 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 w te, nie w temacie dzisiejszym, ale mam taką koncepcję, skąd się brały te pauzy i cisza momentami w dzisiejszym spotkaniu. Panie Marku, czy pana, bo widzę takie grymasy na twarzy, jak pan wypowiada jakieś słowa, czy pana po prostu mówienie boli?
Boli mnie ząb. Poważnie.
Który?
Kieł, le, le.
Jest dentysta wśród na sali może?
Nie, naprawdę, ja cały czas y, po prostu... Ja, y, no, łyknąłem tabletkę, ale... Mm,
Nie działa.
tabletki nie powodują, że nie boli, tylko że nie czujemy tego, ale nadal boli.
Ale
Znaczy przeciwbólowe tabletki tak działają.
czyli pytanie było trafne, bardzo dziękujemy. Wyjaśnił Pan coś, co z pewnością wielu z Państwa nurtowało. Pani, bardzo proszę.
Pan Żakowski zapytał, czy Nigdy pan nie myślał o tym, żeby dziś stwierdzić, że się nie gra dalej w tą grę tam życie. W pewnym momencie padło takie pytanie, pan Raczkowski powiedział, że nie, nigdy czegoś takiego nie rozważał. A czy dziś rano, jak wiedział pan, że po południu będzie pan tutaj i nie będzie to należało do przyjemności i że boli pana ząb, nie rozważał pan tego, żeby dziś nie wstać?
Jestem bardzo człowiekiem bardzo obowiązkowym. Nie, no, przepraszam. No. Przepraszam. Przepraszam, zapomniałem, bo, bo... No nie, no nie, jak się już zobowiązałem, obiecałem Jackowi, no pomyślałem sobie, co zrobi Jacek, jak ja nie będę chciał jechać, z kim pojedzie, kogo w ostatniej chwili złapie. Może by, mogłoby się tak skończyć, że zabrałby na przykład, nie wiem, Dorotę Stalińską. I co wtedy by było? Nie wiem, jaka tam jest, no generalnie jest zawsze taka kolejność, że się dzwoni najpierw do kogoś, potem do kogoś. Słucham? No, na przykład.
No, pani jednak jest zdania, że Marek powinien był zostać w Warszawie, jak rozumiem. <laughs> Niech pani chociaż zaprzeczy, no.
Tak, tak, zaprzeczam. <laughs> Nie jestem takiego zdania.
Ja myślę, że to bardzo fajne było spotkanie. Mi się podoba. Uważam, że było fajne. Przede wszystkim inne, prawda?
Jest.
To w sumie jest nadal.
Nie, nie słyszeliśmy pani tutaj.
Jest nadal spotkanie.
Jest nadal. No właśnie.
Jest nadal tak.
E, tu widzę, no sala się budzi, podobnie jak Marek, bardzo proszę. O.
Ja chciałam zapytać pana o tego ulubionego bohatera literackiego. <laughs> Dlaczego?
O Skrzetuskiego chodzi, tak?
Nie, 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 o tego pana z gołębiem, z dwóch
Nie.
Bóg, że Bóg, tak?
panów z gołębiem.
To, takie pytanie odpowiedziałem właśnie.
Tak, dlaczego takie?
Ulubiony bohater literacki, powiedziałem Bóg. Słucham?
Właśnie tak, dlaczego taki bohater, dlaczego ten?
No, żeby w ten sposób yy, yy, z, z, podważyć jakby, no nazwać Boga postacią literacką, fikcyjną, nieistniejącą. No to taki żarcik. I tyle, no postać z książki. Z klechty, z legendy, z jakiejś bajki sprzed pięciu tysięcy lat.
Dobrze, To jeszcze tak będąc przy, przy tym temacie, ja też nie lubię świąt.
No,
Chciałam zapytać pana, dlaczego pan nie lubi świąt?